Po świętach wielkanocnych, ale nam to nie przeszkadza, ponieważ przy stole spędziliśmy bardzo dużo czasu, a dzisiaj chcemy się poruszać, zrobić coś pozytywnego, dobrego dla przyrody, dla otoczenia i dla mieszkańców naszej gminy, nie tylko osób, które to w najbliższym czasie także odwiedzą.
Dostałam pytanie, dlaczego warto sprzątać, i odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Wszędzie tutaj dookoła jest bardzo dużo śmieci, a wiadomo, ze znajomymi się wychodzi, na spacerki też się chodzi, robi się ciepło, będzie się jeździło rowerkami, no i tak całkiem nieprzyjemnie się patrzy na to, jak to wszystko dookoła wygląda, no bo jednak nie oszukujmy się, jedni wyrzucają, a drudzy muszą to posprzątać.
Jesteśmy koło przystanku, no i sami zobaczcie, no jest tyle śmieci. Dla jednej osoby no to jest tylko rzut, tak? A dla nas to jest organizowanie całej akcji i no, zbieranie wielu osób.